LEGO Milionerzy, odcinek specjalny, część trzecia już. No proszę, trzecia część. Znowu takie krótkie przypomnienie. Kacper i Bartek już są ponad połowę drogi do miliona, mają pięćdziesiąt tysięcy, dwa koła ratunkowe. No i teraz znowu kieruję pytanie, czy ustawić próg na siedemdziesięciu pięciu tysiącach?
Nie wiem, co ty myślisz, ale ja może jeszcze to jedno pytanie.
Mhm. Tak, czyli poprosimy o pytanie za siedemdziesiąt pięć tysięcy.
Nie gwarantowane.
Niegwarantowane.
Niegwarantowane. Zobaczymy, po, jeżeli nam się uda.
Nic wam nie gwarantuję, jak nie, to lecicie, lecicie z tysiącem.
Mamy dwa koła, więc spokojnie. No.
Oki. Pytanie za siedemdziesiąt pięć tysięcy.
Okej.
Protokół wymiany danych pomiędzy komputerem użytkownika internetu a stronami W W W to S M T P, F T P, P O P trzy czy H T T P.
No i teraz tak. <laughs>
Informatyka. Dzień dobry.
Mhm. No.
Wydaje mi się, że F T P to na pewno nie jest, bo F T P to jest taki jakby serwer, na który się dane pliki wrzuca. Są takie serwery F T P. Są specjalne programy też do tego i nie będąc jakby, te pliki są w chmurze i możesz wrzu-, wrzucić na F T P sobie plik i potem go sobie pobrać z innego, na inny komputer. Nie wiem, coś ci świta w, w ogóle w głowie?
Mi tylko w-, mi tylko, e, świta H T T P.
No mi właśnie też.
Czyli to jest ten, czekaj, jak to było? Eee,
Ten magiczny dopisek na początku H T T P S coś tam i potem jest W W W dopiero.
to jest, tak, to jest ten słynny Hypertext Transfer Protocol, czy jakoś tak? Z angielskiego języka.
No ty to, Bartek, powinieneś chyba wiedzieć najlepiej.
Bez żadnych, bez żadnych pta-, bez żadnych ptaszków.
I, i w sumie Kacper też.
No bez żadnych, no właśnie. I gdyby sobie to przełożyć, to by to pasowało.
Ty, no ale tak hulnąć sobie czterdzieści dziewięć tysięcy. To jest, Kacper, to jest bilet w jedną stronę.
No i to w dodatku w tą złą.
One way ticket, nie?
One way ticket, kurde.
<laughs> One way ticket, one way ticket.
Eee, dobra. Eee, hmm.
To jest jedyny mi znany protokół wymiany danych, czyli H T T P.
Mi również.
S M T P nie wiem, co to jest, F T P nie wiem, co to jest, P O P trzy to też nie wiem, co to jest, H T T P wiem, że to jest ten, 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 no.
Słuchaj, im dłużej się będziemy zastanawiać, tym większa woda z mózgu nam się może zrobić. A tak możemy sobie przeżyć
Dokładnie.
Macie jeszcze dwa koła, chciałem przypomnieć.
szybki szok.
Tak. Najwyżej na y, cel charytatywny przekażemy środki, które starczą na kebaba.
<laughs>
I tyle. Mówi się trudno.
I tyle, no.
Ode mnie ostatecznie odpowiedź D, czyli H T T P. A ty, a ty, Kacper, rób co chcesz.
Ode mnie. A ja zrobię co chcę i, i powiem dla odmiany, że definitywnie bym poprosił o, o odpowiedź D H T T P.
A ja ze swojej strony powiem, że zaznaczam ten wariant D.
Boże. Nie mamy pięćdziesięciu tysięcy.
No ja to powinienem wiedzieć najlepiej, bo też z informatyką mam do czynienia na co dzień. A więc owy protokół wymiany danych pomiędzy komputerem użytkownika internetu a stronami W W W to nie S M T P, nie F T P
I nie P O P trzy.
i nie P O P trzy oczywiście.
No. Ha, ha, ha.
No, brawo!
No, super.
No i piątka.
No.
Piątka z plusem i fallusem.
Tak. Ptaszkiem.
Tak, z ptaszkiem. <laughs>
Tak.
Tak, słynny ptaszek.
Pytanie z ptaszkiem, chociaż w szkole, w szkole było pytanie z gwiazdką. Widać, że gwiazdka się na ptaszka zmieniła.
A
No ale w
Jedna gwiazdka na
ptaszka się
sumie...
niebie świeci tylko dla ciebie.
stawia...
Tak.
A ptaszka się stawiało, jak była dobra odpowiedź.
No, tutaj też można postawić, bo na te pytanie również została udzielona poprawna odpowiedź.
Tak. Mamy to odfajczone. Pytanie dziewiąte teraz.
Tak.
Kacper.
Pytanie dziewiąte, sto pięćdziesiąt tysięcy przed, przed wami.
sto pięćdziesiąt tysięcy.
Dwa koła dalej w, w dalszym ciągu. Czy to będzie wasz próg?
Czyżby teraz?
Ryzykujecie w tym momencie siedemdziesiąt cztery tysiące.
Nadal mamy dwa koła.
Czy jeszcze nie? A najwyżej...
Nadal mamy dwa koła. Zawsze można się wycofać. Nie.
Dobra, to nie.
Ja nie chcę.
Nie.
Nie.
O, bardzo ryzykownie. Rób ta tak dalej.
To może wygramy milion?
<laughs> Marzenie każdego zawodnika.
Poprosimy o pytanie.
Spełniam wasze życzenie. W sketchu Monty Pythona Ron Oczywistek z torbą wypełnioną cegłami planował przeskoczyć przez Big Bena, katedrę w Chichester, Tamizę czy kanał La Manche. Słynna grupa Monty Python.
Wita mi coś w głowie.
A to ci świta?
Mi kanał La Manche.
Mi też. Jak to mówią, jak to mówią, i wio nad kanałem.
To co? To co?
E, D. Kanał La Manche.
O!
Ostatecznie.
Tak szybko, proszę.
Definitywnie.
Wow. No, widzę, że nie boicie się wcale utraty pieniędzy, okej. Nieźle gracie z ogniem. To, to jest, to jest po prostu...
A chyba tą katedrę to on chyba chciał, on ją chyba chciał zjeść, jeżeli dobrze pamiętam.
Ja nie pamiętam, ale bardzo możliwe, że tak było.
No i tak było, oczywiście. Brawo! Widzę, że forma nie spadła od waszych poprzednich wyczynów.
Opie, teraz jest nas dwóch.
No, killerów dwóch.
<laughs> Ale nie, ja, ja polecam Monty Pythona, to jest e, niby są tam takie rzeczy tak absurdalne, ale to jest tak genialnie zrobione, że to jest szok, naprawdę szok.
Ja ze swojej strony też polecam, bo niektóre skecze przypadły mi do gustu i są naprawdę zabawne.
Uh.
Pytanie za dwieście, dwieście pięćdziesiąt tysięcy przed wami. Czy to będzie wasz próg gwarantowany? No, sorry, że was troszeczkę męczę tym pytaniem, ale ja muszę was o to pytać.
Nadal mamy. Mhm.
To jest mój obowiązek.
Bo nadal mamy dwa koła, nie?
Nadal mamy dwa koła. Ale do zaryzykowania będzie sto czterdzieści dziewięć.
sto czterdzieści dziewięć kafli.
A dwieście pięćdziesiąt nawet przy błędnej odpowiedzi na ostatnie pytanie,
To jest ćwiarteczka.
do którego mam nadzieję, ma, do którego mam nadzieję, że dojdziemy.
Kacper, co ja ci powiedziałem przed yy, zakulisami?
Nadzieja umiera ostatnia.
Ja pamiętam i ja to podtrzymuję, żeby bez miliona nie wyjdziemy z tego studia.
Nie. Przed, yy, dosłownie chwilę przed wejściem do studia. Co ja ci powiedziałem?
No, że jedenasty, że na pół milionie ustawimy.
Że ustawimy sobie próg na, na pół miliona. Dokładnie. Bo to, bo wtedy, bo wtedy nie będzie wyjścia.
No dobra, no to trzymajmy się tego.
Chyba
Dobra.
Trzymajmy się zapały.
tak.
Pytanie za ćwierć miliona.
Dobra.
Delfin, Auerbach, śruba. To skoki. W dal, czy o tyczce, czy z trampoliny, czy na trampolinie.
Nie wiem jak ty, ale ja bym zrobił teraz coś takiego, że skorzystałbym z podwójnego użycia jako koła pół na pół.
Z ponownego.
Mhm.
Nie suge-, nie sugeru-, nie, nie sk-, nie w ogóle sugerując komputerowi, bo ja swój typ mam, ale nie chcę go
Power Purple.
Ja też mam.
zdradzać.
No okej, dobra.
Najwyżej się będziemy potem drugi raz zastanawiać.
Mhm.
Czy ostatecznie?
Okej.
Dobra, to ostatecznie poprosimy podwójne użycie jako pół na pół.
Koło jest uaktywnione i po raz kolejny proszę o odrzucenie, odrzucenie dwóch błędnych odpowiedzi i pozostawienie jednej poprawnej i jednej błędnej.
Boże, żeby te dwie nie zostały tylko.
Czy o to ci chodziło, czy miałeś inne typy?
Masz, no drugi raz to samo.
<laughs>
Ten komputer nas coś chyba nie lubi, nie? Ale śruba to bardziej skoki do wody. Hm.
A ty, Bartek, co masz do powiedzenia?
Moim pierwszym typem była e, odpowiedź C, że to jest skok z trampoliny. Ze względu na to, że nie da się wykonać na trampolinie skoku przypominającego do delfina, bo musisz się wygiąć i lecisz w tym wypadku do przodu.
No nie.
Do, do przodu.
Bo śruba na pewno to jest też skok do wody.
Dokładnie. A wydaje mi się, że skok y, Auerbacha to jest ten, w którym musisz wpaść do wody wyprostowanym, ale przed wpadnięciem do wody, ale będąc już w powietrzu, musisz wykonać obrót. I to w dodatku chyba w tył.
Tego, tego na trampolinie też nie zrobisz.
Więc tak czy siak, to jest, to jest, to, poza tym to jest skok do wody, więc y, do wody skaczemy z trampoliny, a nie na trampolinie.
Na trampolinie co najwyżej śrubę się da zrobić, ale tych dwóch pozostałych nie da się.
Zatem dokładnie.
No to jeżeli idziemy tym tokiem rozumowania, to poprosimy ostatecznie o odpowiedź C, że delfin, Auerbach i śruba to są skoki z trampoliny.
Tak. Zgadzam się z moim przedmówcą.
Ostatecznie?
Ostatecznie C z trampoliny. Jeszcze nigdy w życiu nie ryzykowałem stu czterdziestu dziewięciu tysięcy.
Kiedyś musiał być ten pierwszy raz, proszę bardzo.
Fu, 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 fu. No jeszcze będę musiał was trochę pomęczyć. To jest dobra odpowiedź.
Yes! Ha, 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 ha.
<laughs>
Ha, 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 ha.
Ja.
Oż ty go.
Jak się teraz czujecie z tym?
No to co, no to... No to... <laughs>
Jak my... Ty, ale on zadał teraz jeszcze inne pytanie. Jak my się z tym czujemy? Hmm.
Słuchaj, dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy.
Ryzyk fizyk.
Aż ty go.
Jeżeli dobrze odpowiemy, to, mo- to możemy nawet strzelić.
Albo rydzyk fizyk.
No, dokładnie. I mamy jeszcze jedno koło ratunkowe. E, nie mamy wyjścia.
To, co żeśmy sobie, to, co żeśmy sobie powiedzieli,
Tak, to teraz musimy to uczynić, bo nie mamy wyjścia już.
to teraz to musimy zrobić.
Ale oczywiście nie
Mhm.
Tak.
musicie, bo to wiecie. Bo możecie też zagrać ryzykownie i do końca dopiąć swego i nic nie ustawiając.
Nie, no
Ale no
W
aż tak, aż tak nie będziemy
nie, aż...
ostateczności czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy.
szaleć.
To jest maksymalne
Nie, nie, aż
<laughs> Nie
ryzyko.
tak to nie pójdziemy.
ma. Nie. Poprosimy o ustawienie drugiego progu gwarantowanego na kwocie pół miliona złotych, tak skromnie. Pół
Poprosimy,
O,
miliona.
poprosimy.
złote, a skromne. Proszę bardzo.
Danke.
Dankę szynkę, jaja.
Tak, tak.
Y, oczywiście <laughs> jajuwa.
Jaja bite.
Y, oczywiście, żebyście mieli pół miliona, no to nie jest takie proste.
Zjadłem.
Musicie odpowiedzieć na następujące pytanie. Co nazywamy prospektem? Front organów? Widoki na przyszłość? Duży plac? Czy film reklamowy?
Zaśmiał się, to chyba wie.
Chyba że to jest szyderczy śmiech. Kto wie. Ale powiedzcie szczerze, czy teraz to pytanie was zagięło, czy...
A czyli no mnie zagięło, aczkolwiek mam swój typ, ale... <laughs> Oż ty go.
A jaki? Bo też mi coś...
A no, no nie powiem. Nie powiem ci teraz, bo ja tutaj rozważam jednak zapytanie tego pana na, naprzeciwko nas.
<laughs> O.
Okej, dobra.
A, a, a ty masz swój typ?
Też mam, ale też rozważałbym zaangażowanie tutaj.
A masz. Mhm.
Chyba to zrobimy. Tak mi się wydaje.
Chociaż, nie, dobra, poczekaj. Film reklamowy. Czy prospekt może nam się kojarzyć z reklamą?
Raczej nie. Duży plac to na pewno nie jest. Chyba.
No raczej nie.
Ja bym się zastanawiał między dwoma pierwszymi.
Mi to, <laughs> szczerze? <laughs> Może to być, może to być głupie to, co teraz powiem, ale mi się prospekt kojarzy z piszczałkami w organach.
No właśnie ja też my- myślę, bo prospekt owszem pada w pojęciu biznesowym, ale to jest jakby ogólny przekrój całej firmy, jak dana firma prosperowała na przestrzeni lat, a tu mamy tylko w pytaniu widoki na przyszłość, więc to prospekt nie jest.
Tylko i wyłącznie.
Yy, ale tak jak mówisz, owszem, ja najbliżej mi do odpowiedzi, a że coś przy tych piszczałkach właśnie.
Ale to jest, to jest pytanie warte pół miliona. Ach, nie przypominam sobie tak, takiego pytania e, w programie, który prowadzę.
Tak. Tak, to jest pytanie warte swojej ceny.
Mhm. Tak na dobrą sprawę e, jest dużo e, oznaczeń, co nazywamy prospektem, w zależności od tego, um, w czym chcemy tego prospektu szukać.
Tak jest.
Bo na przykład y, w teatrze prospektem jest y, dekoracja w głębi sceny, tak jakby.
No.
A w, chyba w boksie, czy tam, w, no, tam gdzie się, wiesz, na pięści, a to y, prospekt to jest taki młody zawodnik. Bardziej się bym skłonił do tego, że widok na przyszłość to jest perspektywa.
Perspektywa, no. A prospekt w ujęciu takim globalnym.
Mhm. Mhm. Ale gdzie by tutaj, mm, czy, po, czy można tutaj dać duży plac?
Też nie.
Jakie są inne nazwy na place?
Marketplatz, Bahnplatz.
<laughs> Nie wiem, ja bym, za- ja bym poszedł y, w organy.
Ja też.
Ale to co, że chcesz je sprzedać na czarnym rynku,
Zagrałbym na nich.
Najwyżej, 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 jeżeli to nie jest dobra odpowiedź, to ja sprzedam swoje organy, żeby było pół miliona.
czy jak? Tylko uważaj, bo tutaj to często ścigają za takie rzeczy.
No. Ale skoro dziesięć razy nam się udało, to dlaczego?
Moje organy, czyli keyboard na przykład, to są też takie małe organki.
No, elektroniczne.
No, i nawet był muzyk. Właściwie jest dalej, żyje.
Także...
Tomasz Organek.
O, też.
A to pozdrawiamy.
Także... Ale wracając, skoro dziesięć razy nam się udało i mieliśmy jakieś swoje przeczucie...
Dobrze, że tu nie ma trzynastu pytań. Jak dla mnie, no nic mi innego nie przychodzi jak front organów. To są, no to muszą być te takie, takie te piszczałki, te takie duże chyba.
Dobrze. No to ostatecznie zaznaczmy zatem odpowiedź A, że prospektem nazywamy front organów.
Patrz, i mnie teraz wyprzedził.
Kacper mówi ostatecznie, a Bartek może się zdecyduje na koło.
A nawet jeżeli bym się zdecydował na koło, to jeszcze tego muszę przekonać. Ech.
Albo Kacper cię przekona na swoją stronę.
Dobra. E, co nazywamy prospektem? Według Kacpra front organów, według mnie front organów, bo tylko to mi się kojarzy. Widok na przyszłość to jest perspektywa przyszłościowa, e, czy perspektywa, e, e, to mi się kojarzy. Film reklamowy prospektem, no nijak mi się nie kojarzy, żeby to było duży plac tym bardziej. E, ostatecznie A, front organów. Jedziemy w piszczałki. Najwyżej będziemy cienko piszczeć, no niestety.
Wjeżdżamy w piszczałki, tak? Tylko żeby ich nie uszkodzić, zobaczymy, czy to jest dobry strzał. Zaznaczam.
Trudno, najwyżej.
Uff.
Do domu.
No więc tak, prospekt
No.
to jest broszura lub ulotka zawierająca tekst informacyjno-reklamowy. Ale nie film, więc to nie jest dobra odpowiedź. Element dekoracji, malowidło przedstawiające pejzaż budowle.
Mhm.
Na przykład umieszczone w głębi sceny. No to ktoś tutaj mówił, że w teatrze.
Mhm.
Dawniej, widok, perspektywa. Obecnie nieużywane słowo, więc... Panowie.
No bo pytanie, no bo...
Brawo!
No, no. <laughs>
I?
Kurde!
Brawo! No, to teraz możemy grać.
Oho. No jeżeli w złą godzinę powiedział to Kacper. <laughs> No w tej części to już raczej nie pogramy. A w ogóle co to jest? No któryś raz mi przerywają grę w momencie, gdy mam czytać pytanie ze mną. No nie, no nie robi się tak. No to tak się nie robi. To, to jest skandal. Przepraszam. A poczekajcie, jeszcze dokończę, bo tu mam informację. Prospekt to jest frontowa elewacja zewnętrznej obudowy organów, którą stanowi przednia wyeksponowana część szafy organowej. Jej główny element dekoracyjny stanowią wbudowane piszczałki prospektowe, najczęściej wykonane z metalu. I tak, no od początku <laughs> właściwie wiedzieliście, co jest dobrą odpowiedzią. Ja, szczerze mówiąc, dla mnie to było banalne pytanie, gdyż od tego roku uczę się też gry na organach, więc dla mnie to jest akurat pikuś. Przed dwudziestym drugim rokiem może miałbym problemy, ale teraz to wiecie, no to dla mnie to jest oczywista sprawa, że prospekt to prospekt. Zapraszam do oglądania czwartej już części odcinka specjalnego LEGO Milionerów. Bądźcie z nami.